Bogda Bodzia Chwierut. Łąka. Czy dziś, czy jutro? Ona jest wiecznie zielona. Nawet gdy śnieg zasypie jej bruzdy, spod nich wychyli się gałąź. Odpoczywaj. Jak wtedy, gdy trzymałeś wstążkę. Ciągle wiązałeś ją na moim palcu na szczęście, a ptaki śpiewały, jakby miały zaraz odlecieć. Patrzyłam na zachód, który złocił moje myśli. Jego czerwień parzyła policzki, zielone wzgórza odpoczywały. Cisza była kojąca, jak twój dotyk ciepły. Rozlewał się od karku. Drżałam, jak przydrożna brzoza, po bose stopy, ubrudzone zapachem twoich dłoni. Silny podmuch twojego oddechu dochodził do uszu, a ręka nasączona wrażliwością błądziła w poszukiwaniu wilgoci. Lekkie zachmurzenie świadczyło, że zaraz może popadać. Ciepły, majowy deszcz w upalny wieczór byłby prysznicem we dwoje, a twoje usta rozkosznie płonęły. Twoje dłonie i moje dłonie w piruecie. Pachniesz życiem i ucieczką. Nie patrz tak wyraziście, jakbyś chciał zobaczyć wnętrze i potwierdzić słowa, które rano powiedziałam. Czuję, jak otwierasz drzwi. Ciekawość wyprężyła swój kark. Twardo stąpa, nie obawiając się niczego. Jest znowu na łące. Odpoczywa. Czytał Bogdan Dmowski.